Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Rozpoczął się nam sezon rabarbarowy, dlatego dzisiaj przygotujemy dżem rabarbarowy z goździkami i imbirem. U mnie będzie tradycyjnie bez imbiru. Jeżeli jesteście zainteresowani serią filmów z rabarbarem, zachęcam do subskrypcji, do dzwoneczka, żeby żaden film Was nie minął, bo będą również inne filmy z tej tematyki. Do przygotowania dżemu będziemy potrzebować rabarbar, cytrynę, najlepiej ekologiczną, wodę, cukier, goździki i odrobinę pektyny, żeby dżem zagęścić. Całą pracę rozpoczynamy od tego, żeby z jednej ekologicznej cytryny obrać skórkę, usunąć białe błonki, skórkę pokroić na 2-3 cm kawałki, żeby było szybciej, ja już to zrobiłam, i odstawić, a z cytryny pozostałej wycisnąć sok. Teraz do naczynia miksującego wrzucamy 10 g korzenia imbiru świeżego. Ja nie chcę, żeby dżem był ostry, więc pomijam ten krok. Dodajemy skórkę z cytryny. Zakładamy pokrywę z miarką. Rozdrabniamy 3 sekundy, obroty 8. Składniki zgarniamy kopystką na dno naczynia i będziemy rozdrabniać ponownie. Kolejne 3 sekundy, obroty 8. Cytrynę przekładamy do innego naczynia. Ja przełożę na talerzyk, w którym była. Jeżeli nie macie Thermomixa, cytrynę można spokojnie zetrzeć na tarce o drobnych oczkach. Oczywiście zanim cytrynę pokroicie na kawałki i wyciśniecie sok. Do naczynia miksującego wlewamy 150 g wody. Wkładamy koszyczek.
Do koszyczka odważamy 450 g rabarbaru, bez łyka, pokrojonego na 3 cm kawałki. Zakładamy pokrywę z miarką i rabarbar gotujemy 10 minut, 100 stopni, obroty 2. Koszyczek ostrożnie wyciągamy przy pomocy kopystki. Wodę po gotowaniu wylewamy. Do naczynia miksującego wrzucamy rozdrobniony wcześniej imbir i skórkę cytryny, więc ja wrzucam samą skórkę. Dodajemy ugotowany rabarbar. Dolewamy sok z cytryny. Dodajemy 225 g cukru. Zakładamy pokrywę bez miarki, bo będziemy odparowywać. A nie, teraz jeszcze z miarką, bo będziemy rozdrabniać. 4 sekundy, obroty 6, mieszamy wszystko. Wszystko jest tak rozdrobnione na taki dżem. Składniki zgarniamy. U nas w zasadzie nie ma potrzeby. Dodajemy 4 goździki, jedną łyżeczkę pektyny jabłkowej i zamiast miarki na pokrywę nakładamy koszyczek, będziemy odparowywać. 25 minut, 100 stopni, obroty 3.
Dżem powinien być już gotowy. Należy teraz go przełożyć do czystego i wyparzonego słoika, około 300 ml pojemności. Ja mam kilka mniejszych. Dżem wygląda tak, jest dość gęsty, na pewno zgęstnieje, jak wystygnie. Teraz go przelejemy. Dżem pachnie wyśmienicie. Kosztowałam też w międzyczasie, jest bardzo smaczny. Teraz będę uciekać, bo dżemy trzeba szybciutko zakręcić, póki są gorące. Polecam wszystkim wykonać taki dżem. Bez dodania pektyny będziecie mieć taki mus rabarbarowy, który może posłużyć do makaronu lub ryżu albo do lodów jako sos. A z pektyną, tak jak ja dodałam, będzie to dżemik, który może być na przykład na drożdżową chałeczkę super dodatkiem. Wszystkim serdecznie polecam, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby żaden film Was nie minął. Do następnej podróży kulinarnej. Do zobaczenia!